Akurat ja, ja jest przy mikrofonie, bo to z naszej dwójki ja więcej godem od Piotra, także nie wiem, czy to jest...
Ja więcej, ja więcej piszę za to.
Ja nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest wada, czy, czy zaleta, ale ja będę więcej, dlatego, dlatego moja rola jest taka, a nie inna. Witam Was wszystkich serdecznie w imieniu całego zarządu, całego klubu. Jest nam niezmiernie miło, że tak licznie, że się tu dzisiaj zebrali, że jest nas tak dużo. Nie, no serce się raduje, jest to mega przeżycie, bo fajne jest to docenienie z tego, że widzimy to, co robimy, że warto to robić, że warto się spotykać. Minęło pięć lat od naszego ostatniego spotkania. Wydaje mi się, że jest nas może nawet więcej, czy tyle samo. Fajne jest to, że ta nasza piłkarska rodzina cały czas trzymie się razem, że, że możemy się spotykać.
Prezes Piotr Widera, L K S Nędza, Gerard Przybyła, przewodniczący Rady Gminy, działacz sportowy, też dobra dusza tego klubu. Jesteśmy na stadionie. Kolejny jubileusz.
sto piętnaście lat od powstania klubu.
sto piętnaście lat L K S Nędza. Klub w okręgówce dość wysoko, ale bez awansu do czwartej ligi nie dało się na...
Tak.
Na chwilę obecną już można stwierdzić, że bez awansu, tak. Tak jeszcze parę tygodni temu szansa była realna, bo to jednak dwadzieścia jeden kolejek na pozycji lidera, no ale niestety.
Ale za to z tej okręgówki klub długo nie schodzi. To jest, że tak powiem, stale grzeje miejsce.
Tak, gramy kilkanaście lat rzędu, a w sumie to jest około trzydziestu lat już.
Od dwa tysiące szóstego roku nieprzerwanie.
Tak, bez, nieprzerwanie, tak. A przedtem były takie epizody po cztery, po trzy lata.
E, jaka jest kondycja klubu? Jak byście panowie ją określili dzisiaj?
Kondycja, mówimy sportowa czy <laughs> ogólnie?
Ekonomiczna, finansowa?
Finansowa, wszystko.
Chyba średnia tak ogólnie, to tak w wszystkich klubach, nie? To nie ma jakichś takich, że tak
Ja myślę, że prezes skromny. Myślę, że kondycja raczej dobra, bo to widać po, po klubie, widać po wynikach, widać po obiekcie, bo też cały czas się, cały czas się zmienia, bo staramy się zmieniać przede wszystkim dla, dla zawodników, ale i dla kibi-, dla kibiców, bo to, bo to dla nich jesteśmy.
Ile członków ma klub dzisiaj?
to są dwa kluby połączone i
Od, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mamy jakby rozgraniczony, rozgraniczenie sport pi-, piłki, tej seniorskiej piłki młodzieżowej, bo mamy jeszcze Gminny Młodzieżowy Klub Sportowy, który, który szkoli dzieci i młodzież z całej gminy, bo to jest to nie tylko Sołectwo Nędza, to jest Zawada Książęca, Ciechowice, Łęk, Górki Śląskie, Szymon, no z całej gminy jest jakby szkoli to młodzież, a, a już piłka seniorska jest tylko w tych, w tych klubach jest tylko, pozostała tylko piłka seniorska, także na dzień dzisiejszy mamy w L K S-ie jest drużyna, drużyna seniorów i była drużyna juniorów jeszcze starszych, a cała młodzież reszta to już jest gminna młodzież G M K S dwadzieścia jeden Nędza.
mm,
Koncentrujecie się tylko na futbolu, czy też jakieś inne sekcje są w planach?
tak.
Znaczy na chwilę obecną tylko piłka nożna, nie? Bo wcześniej była, były, była to, były zapasy, był, był skat sportowy, były szachy kiedyś w historii klubu, siatkówka była też tutaj u nas, e, już w tej, w tej nowszej historii.
No, piłka nożna i szachy.
Na dzień dzisiejszy głównie to głównie piłka nożna też, no jakby z racji eko-, z ekonomicznych też gdzieś względów, bo każda sekcja gdzieś tam, gdzieś tam generuje jakby, jakby kolejne, kolejne koszta, a no i piłka jest jednak najpopularniejszym sportem.
Infrastruktura nas też, nie?
Klub organizował też kiedyś słynne majówki w Nędzy, teraz czerwcówki.
Tak, od, od dwa tysiące czwartego roku klub był organizatorem jakby poprzez gminę, ale był głównym organizatorem tych, tych festynów majowych. No dwadzieścia lat blisko, no do, do dwa tysiące dziewiętnastego roku.
COVID nas zatrzymał.
Proszę powiedzieć, te urodziny, tam na sali jest dużo osób, dużo działaczy, pewnie też byłych piłkarzy, odwiedziło was dużo sportowców z Nędzy, którzy mieszkają dziś w Niemczech albo w innych rejonach.
Tak, tak. Ja określam, że to będzie około pięćdziesiąt osób przyjecha-, przyjechali z Niemiec tutaj do świętować razem z nami jubileusz.
Planujecie jakiś mecz oldboyów?
Tak.
Stara Nędza kontra współcześni piłkarze?
No jak się tam ułoży, to się ułoży, nie?
To tutaj są trzy kategorie, trzy kategorie, które dopuszczają do tego, do tego meczu, żeby mógł ktoś w tych oldboyach zagrać, nie? Bo to jest tak, musi być albo, yy, albo brak włosów, albo nadmiar kilogramów, albo odpowiedni wiek. Nie? Także wszyscy ci, którzy się załapią, mogą, mogą zagrać w tym meczu. Yy, jest tam widać dosyć dużo, dużo chętnych, to głównie to chodzi głównie o zabawę, to żeby się przebrać, wyjść na to boisko i zrobić pamiątkowe zdjęcie. Pięć lat temu udało się zrobić mecz, naprawdę było nas, kurczę, blisko czterdziestu ludzi do grania. Fajne, no główne w tych spotkaniach to jest to, żeby spotkać, porozmawiać, powspominać stare czasy. Mamy tutaj na, na, na sali spotkali się ludzie, którzy się blisko trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści pięć lat nawet nie, nie widzieli. Tak, takie historyczne, takie, Jest ciekawostka, w osiemdziesiątym piątym roku awans do okręgu terenówki, szóstym wtedy Nędza zrobił awans do terenówki i po pierwszej, po pierwszej rundzie, w drugim sezonie, w drugim sezonie grania, po rundzie jesiennej, jest takie fajne zdjęcie tej drużyny, która zrobiła awans, dwudziestu dwóch chłopaków stoi na tym, na tym zdjęciu.
Szóstym, szóstym, szóstym.
szesnastu z nich wyjechało do Niemiec na przełomie trzech miesięcy. Także <laughs> zostało, zostały tam garstka, garstka juniorów, skorzystali na tym, na tym młodzi wtedy gdzieś tam, że, że mogli wskoczyć do składu, ale to, był, to jest taki okres, w którym szacuje się samej miejscowości Nędza w latach osiemdziesiątych wyjechało blisko siedemset osób, także to całe pokolenie wyjechało.
Garstka. I juniorzy potem musieli grać.
Spotykają się dzisiaj, to fajne jest, że, że odpowiedzieli na nasze zaproszenie, bo faktycznie są tu ludzie, którzy czasami dwadzieścia dwadzieścia pięć lat się nie widzieli. Chwila konsternacji, bo nie, nie, nie zawsze się poznali, nie? Bo <laughs> już włosów trochę mniej czasami, kilogramów więcej, ale, ale to jest miłe, nie jest to fajne.
Sezon za nami, teraz wakacje, proszę jeszcze.
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze trwa, jeszcze mamy dwie kolejki.
Ale karty zostały już rozdane, wiemy, że klub prawie.
Prawie, prawie, bo jeszcze gra się o fotel lidera, jeszcze się toczy gra.
Prawie, tam jeszcze jest Krzyżanowice, Tworków, to tam będzie walka do ostatniego, przypuszczam, meczu, znaczy na, na pewno do ostatniego meczu, ale przypuszczam do ostatniej minuty.
Czy ambicji nie zabraknie do końca?
Nam?
No tak, tak.
Nie, nam nie, no zawsze.
W każdym meczu gramy o trzy punkty, to jest podstawa.
Jak proszę powiedzieć, plany na, na przyszły sezon. Będą wakacje, o jakich transferach już dzisiaj wiadomo? Kto odchodzi, kto chce przyjść do Nędzy, jakie cele?
Za tydzień będziemy wiedzieli, jest zakończenie sezonu, jakaś wizja gdzieś tam jest, budowanie znowu myślę gdzieś solidnej, dobrej drużyny, bo tak trzeba powiedzieć, tak jak, jak pan to powiedział, od lat gramy i ten klub jest, jest tak, no, solidną marką w tej, w tej lidze okręgowej.
No, my jest,
Staramy się gdzieś, zawsze jest to ta górna część tabeli, nawet nie skromnie że to pierwsza piątka zawsze gdzieś tam jest i mamy stosunkowo dużo młodych piłkarzy, mamy fajną młodzież, która, która właśnie teraz z drużyny juniorów będzie wchodziła do pierwszej drużyny i myślę, że będzie to na pewno ciekawy zespół.
nie, nie chwaląc powiem, że, że mamy najwięcej wychowanków spośród wszystkich, wszystkich drużyn grających w klasie okręgowej, jakby to gra u nas w klubie.
No i będziecie grali derby z Unią Racibórz.
No tak.
No tak, graliśmy już, <laughs> także to...
Powiem panu tak, no do tej kolejki, do tej, która się teraz zakończyła, trzy drużyny z powiatu raciborskiego były na trzech pierwszych miejscach. To są, to jest Tworków, Krzyżanowice i, i, i Nędza.
Czy piłka w powiecie jest dosyć silna?
E, aktualnie tak.
A, no, podokręg Raci...
Na takim poziomie powiedzmy okręgówki.
Trzeba powiedzieć, jak jeszcze te lat dziesięć, tam dekadę wstecz, to ten podokręg rybnicki gdzieś był jakby wyżej notowany, teraz zdecydowanie nasz raciborski podokręg w tych ligach okręgowych jest, wygląda to o wiele, wiele lepiej, też by to pokazywał sezon, gdy były grupy mistrzowskie i spadkowe.
Mm.
Przecież ta grupa mistrzowska to była w osiemdziesięciu procentach z naszej raciborskiej drużyny budowana. Odnośnie derbu z Unią Racibórz, to nie jest jeszcze w ogóle przesądzone. No to po ostatniej kolejce jest tylko na, na papierze, kto jest spadkowiczem, a kto faktycznie spadnie, to się okaże.
Tak, to jeszcze potem jeszcze miesiąc może trwać. Co?
Wycofania, taki przykład był drużyny Gorzyc w zeszłym roku, która po prostu najpierw miała grać baraż, później mogła się utrzymać bez barażu, że po prostu nie chcieli tego.
I tak zrezygnowali.
Ale tak mówię, no tam już są różne głosy. Ktoś tam wycofuje rezerwę, ktoś się wycofuje, także różnie to bywa.
Muszę powiedzieć, poza sukcesami sportowymi, czego jeszcze życzyć klubowi?
Wytrwałości.
Wytrwałości, siły i kibiców. No. Trzy rzeczy.